I lecimy z oddawaniem tysiąca. Zostało mi jeden do dropnięcia, także jeden dropnę. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na tysiąc. Generalnie psycha sitting. To już jest za dużo, za dużo tego nakurwiania tych mobów. Siedzę tu prawie całe dwa dni, totalnie całe. Już za dużo, za dużo po prostu. Już mam umówione dwie wizyty u psychologa. Za dużo tego. Ale został jeden, jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w tym momencie. Na tysiąc. I jest tysiąc na tysiąc. tysiąc na tysiąc. Chodź. Także trzecia misja. Podbieramy sobie nagrodę. Dostaniemy skrzynię Dnia Dziecka i kryształowe. I teraz będziemy mieć kolejną misję, teraz sobie odbieramy. Będzie na trzech bossów. Więc widzimy się, jak zrobię trzech bossów. I jesteśmy po czwartej misji, czyli po zrobieniu trzech bossów z naszego ekspowiska. W moim przypadku to były Demolordy, jeżeli ktoś nie wie. Od setnego poziomu do sto dziesiątego naszymi trzema bossami są Demolordy, a od sto dziesiątego do sto dwudziestego są to Hadesy. Dlatego ja na szczęście jeszcze Demolordy. Oddajemy. Zobaczymy, jakie skrzyneczki. Moja nagroda, szósta ścieżka Dnia Dziecka. osiem kryształowych, trzy szafirowe skrzynie. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo fajna nagroda. I mamy e, pi-, e, piątą misję w tym momencie, bo łącznie jest sześć. Czyli teraz dostaniemy misję na tysiąc mobów na swoim ekspowisku. Także ja lecę robić i widzimy się, jak zabiję te tysiąc mobów. Pyk. I jesteśmy po tysiącu mobów na Hadesie. Jaka nagroda? E, osiem szafirowych. Uuu. E, kilkanaście Dnia Dziecka, nie wiem dokładnie ile, bo miałem jeszcze parę. I osiem kryształowych, bardzo fajnie. I została ostatnia misja, czyli wydropienie dwudziestu skrzynek, po których będzie szansa na Vagabona, więc widzimy się, gdy to wykonam.
Dobra, cześć, witam w ostatnim ele- elemencie układanki po dwudziestu e, skrzynkach Dnia Dziecka wydropionych. Myślałem, że będzie łatwiej. Kurwa, psycha sitting. Umawiam się do psychologa, niemożliwe. Tylko Patryk kurwa wie. Co to była za droga przez mękę. Tylko Patryk to wie. I oby tak zostało. Patryk w ogóle, cześć powiedz. Powiedz cześć.
Sia.
Siema, siema. Oddajemy. dwadzieścia na dwadzieścia leci kurwa bonik. Albo skacze z mostu. W next y, y, odcinku będzie otwieranie tych wszystkich skrzynek. A sobie zrobię miejsce na mój bon. Oczywiście już od razu. To oddajmy to. I oddajemy. Kajtek. Kajtek, proszę. Dziękuję za wykonanie tego zadania. No kurwa, no nie udało mi się nagrody.
Oj, oj, oj.
Katastrofa.
<laughs>
O nie, no dobra. Nie ma katastrofy, F wpisujemy. Dwie losowe, sześć kryształowych, trzydzieści dnia dziecka. Chociaż będzie w miarę fajne opening. No ale bonu nie ma, no kurde, za tyle co ja się namęczyłem. Dobra, ale jest dropnięte. Także jest git, jest git, skończone. Powiem tyle, że kurwa na D T nie wejdę przez najbliższy miesiąc. Nie ma szans. Nie wejdę tam. Nie wejdę. Jestem uczulony już. Także dziękuję za oglądanie. W następnym odcineczku wrzuci, wrzucę go pewnie jutro albo pojutrze, to e, wejdzie opening, bo jest tego dużo. Z trzy staki prawie. No trzy staki. I jeszcze inne rzeczy. Także do zobaczenia i cześć.